Siemanko wszystkim, tutaj Katsu, a to jest nowa seria Let's Play Kurczaki, czy jak to tam leci, a to jest początek.
Witaj! Nie wyglądasz mi na głupka, ale i tak musisz nauczyć się kilku rzeczy, zanim stawisz czoła zabójczym kurkom z piekła rodem.
Jo, nie wyglądasz mi na głupka, ale i tak musisz nauczyć się kilku rzeczy, zanim stawisz czoła zabójczym kurczakom, coś tam.
<laughs> Aby zatrzymać grę w dowolnej chwili, naciśnij klawisz pauzy.
O, pauza. No i strzelamy. I to jest nowa seria i to jest gra Redneck Kentucky, czy coś takiego, nie pamiętam nazwy.
Aby strzelić, naciśnij lewy przycisk myszki.
I ona jest fajna. I to jest nowa właśnie seria.
A teraz się skup. Za kurkę latającą jest więcej punktów.
I w tej grze chodzi o to, żeby zabijać kurczaki.
To samo tyczy się celów w oddali, na ziemi lub w powietrzu.
Ta gra jest właśnie dlatego fajna. I dlatego postanowiłem z niej nagrać let's play. Ale czy to tak musi długo trwać, to...
Hej, ten kurak zniósł jajo. <laughs> Zbieraj kolorowe jajka, aby otrzymać dodatkowe punkty.
Super.
Poruszaj się za... Widzisz ten domek? Wygląda trochę jak psia buda, ale w środku na pewno nie ma żadnego psiska.
Super. Dobra, zaczynajmy.
Rozwal kłódkę.
A to jest Redneck Kentucky, wiedziałem. I to jest pierwszy ten i mam nadzieję, że tak do 10 minut ten pierwszy odcinek potrwa, a to będzie taki wstęp i będziemy tu zabijać kuraki, tak więc dawajmy. Tak więc w grze o to chodzi, już mówiłem. To zostawimy na koniec. I pierwszy. Kurde. Jeszcze tylko 3 kuraki. Dawać. A myślałem, że będzie razy 2. Dobra, to już nic. Dobra. Ta gra jest właśnie bardzo i ona zajmuje mi dużo czasu. Raczej fabuła trwa raczej chyba tak koło godziny cała. Zależy jak się też sprawnieje, nie? Tu jest. Raz. Polecam grę, fajna. Ja mam płytę miałem bardzo zrysaną, ale jakoś mi normalnie chodzi.
Naciśnij prawy przycisk myszki, aby użyć specjalnej amunicji.
Ja wiem. Tu będzie taki triki, patrzcie. Zbiorą się kuroki. No i patrzcie teraz.
Oj, masakra. W tą grę jeszcze dzisiaj grałem, ale to jest... No. O, patrzcie, na kontrol jest but. Masz. I w pierwszy tu trzeba chyba 6 kół zebrać na początek. To nie jest dużo, później jest 8 max. Jak pamiętam. Jeszcze i tak. I ta seria, mam nadzieję, że będzie fajna. Nagrywam, jak nie mam internetu, tak więc nie wiem, kiedy wstawię. Może nagram całą serię i dopiero wtedy będę miał neta, ale to nie wiem. Tak więc, o i teraz zaraz uroki, no. O. I tak ładnie. Co jest? Co jest? Zbugowałem się. Jezu, jakie bugy. One nawet rzucają ziemniakami i jak było powiedziane na początku, mam nadzieję, że będę żwawiej później nagrywał, bo na razie jestem taki przydupas, bo mam straszny kaszel. <coughs> I ogólnie. No i stukłem wazę, kurwa. Suki. Tutaj naprawiam ten. I dzisiaj ogólnie to jest fajnie. Jest godzina około chyba. Nie no, przymulam, przydupas, ale to jest odcinek z pierwszej serii. Nie wiem, czy nagram na razie z Paradisi, bo nie mam internetu, a nie miałem jakoś weny do nagrywania, tak więc mam tylko trochę nagrane fragmenty, jak ten, tak się pobawię się trochę w Vegasie, żeby na przykład zrobić do tej serii intro. Intro tak więc będę robił, bo nie będę miał nic do roboty. Wszystko na dworze porobiłem, tak więc nie ma jakiegoś tam oporu. Gra jest fajna ogólnie, ona chyba... Nie pamiętam, chyba ją od kumpla pożyczyłem, a jeszcze mu tego nie oddałem. Zresztą nie pamiętam. Jak będzie chciał, to mu oddam. O, i teraz będzie fajna frajda, patrzcie.
Uwaga, spowolnienie czasu za 5, 4, 3,
Patrzcie, jaki zdejmiemy teraz, patrzcie.
teraz!
Matrix. Wow. No i po Matrixie, tak więc zbierajmy jaja, bo... Może powiedzmy coś o tej grze. W tej grze cel jest zdobywanie, jak mówiłem już wcześniej, zabijania kurczaków, zbierania jaj i ogólnie. Później się zaczyna dopiero rozkręcać ta gra. Zaczyna się robić trudniejsza, jakby tak powiedzieć. Zresztą zobaczycie to za chwilę.
Spróbujemy zrobić dwa place i zakończymy ten odcinek. Będzie trwał około 11 minut, bo Jezu, renderowanie mi pójdzie nieźle. Tak więc, dobra, jedźmy, nie? Uwielbiam skopa. O, no co? Ty szmato, zbieraj to! Please, kurwa buta, szmato. O, patrzcie teraz. Max points. Oj, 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 oj. Nie mów, że przegramy to. Nie, bo tu tylko 6 kół było trzeba. Tak, tak. Ale ja lubię. Oj, teraz czas minął i zliczają się punkty. Yeah!
Jesteś kurzym królem!
Kurzym królem.
Bez dwóch zdań.
Następna plansza. Redneck Kentucky. Nowa generacja kurek.
Hej, snajperze! Widzisz tę puszkę? Znajdź i zestrzel wszystkie puszki, aby otrzymać wielki bonus.
Ogólnie już przerobiłem te mapy, żeby nie być jakoś w tyle, ale może, nie wiem, może być jakieś... No, co to kurwa jest? LOL. A, to głupie. Żryj buta. Szmato! Żryj to! Już! O! Puszeczka. Tu gdzieś jest snajpera zaraz. Co nie? No. O, tak. Uje.
Pamiętaj, że możesz zmieniać broń za pomocą kółka myszy.
No wiem i co mamy? Snajperkę. Ja o tym wiem. Bo ja już przepracowałem tą grę całą. Nie ma dźwięku, teraz muzyczka się skończyła. Ale nie wiem, czy ma sens tutaj porzucać jakiś soundtrack. Zostaw moje jajko, suko. I muzyczki nie ma, szkoda, mogą tego nie rozwalać. Co jest? No bez jaj skończyło mi się ammo. Jak to? Wytyfy snajpi? Coś tu jest nie tak w tej mapie, bo dlaczego mi się kurwa... Ej, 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 o co chodzi? O co chodzi? Dlaczego mi się ammo skończyło? Nie, bez ammo się nie da. Zacznij od nowa. No co to za gra bez ammo? Dobra. I żryj to. Żryj to. Może lepiej nie zmieniajmy broni, bo coś mi się tu pieprzy.
Hej, snajperze! Widzisz tę puszkę? Znajdź i Strzel wszystkie puszki, aby otrzymać wielki bonus.
A moja ulubiona broń jest ta. I oczywiście minigun, który później będzie. Ale jak mi się mogło tu ammo skończyć? Nie ogarniam. Jak tam weszłem, to jest posrane jakieś miejsce. Klątwa. Klątwa jest zła! Nie wiem, mogę mówić ciszej, ale spróbuję to podgłośnić później w Vegasie, tak więc nie będzie mnie chyba za słabo słychać.
Uwaga! Spowolnienie czasu!
O, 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 o!
Za 5, 4,
Pamiętaj, że możesz zmieniać broń za pomocą kółka myszy.
O! Nie kradną jajka. I. Żryj to szmato. Kradną jajka, suki. Żryj! Żryj ołów, cyganie. Jebany Rumunie. Żryj to. No. Teraz robimy sztuczkę moją ulubioną. Chodźcie, kuroki. A masz skopasz. No to co się śmiejesz, głupi ciulu. O, tu jest drugi worek. No spadaj, zaraz się skopa przyrżnę. Tu się powinniśmy wymieścić w czasie. No dajcie. Nie zmieniajmy broni, bo się znowu coś zdupi. A nie da się normalnie strzelać bez tej spluwy, nie? To jest ogólnie najlepsza broń w tej grze. Bo się niekończąca ammo jest fajna. Ja mam tu już 100 tych, lol. Ja uwielbiam to ammo. No żryj buta! Ogólnie w miniganie później jest taka pro opcja. No i co, i co, i co, i co? Łyso wam już? No co, szmato? Żryj to! Nie wiem, może powróci ten wesoły Katsu do następnych odcinków. Nie wiem. Może przez to, że radio wyłączyliśmy. Może i...
Nie, może to wytnę, żeby zajmowało mniej tamto jak skiepściłem, ale chyba nie. Zostawię to tak i na tym placu boju zakończymy. Spróbuję być we, ale się nie da, bo tata śpi, to się tak nie da drzeć jak posrany, jeszcze nie mam wolnej chaty nigdy. Żryj tu, żryj to, żryj to, smacznego. Dziękuję. A to się kręci! Ale fajnie. Nie wiem, powiem. Zaproszę do następnych odcinków moje drugie wcielenie. Hehehe. A raczej nie. Oj, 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 oj. Żryj to. Szumowyno. <laughs> No nie, nie mówcie, że nie zdążymy, no bez jaj. Ostatnio to za pierwszym razem zdążyliśmy. Ziemniak leciał na mnie. Coś mi tu jest nie tak. No bez jaj, już 5 kafli tylko. 20 sekund, no nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, kurde. Jakoś to wcześniej mi jakoś lepiej szło. Co? Nie! <laughs> Dlaczego?
No cóż, nie zawsze się wygrywa.
Dobra. Uff, to chyba byłoby na tyle. Jestem zasmucony. Strzała.